Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dziś przygotowałam dla Was zestawienie ulubieńców kosmetycznych z zeszłego roku i zdaję sobie sprawę z tego, że odcinek pojawia się dosyć późno, natomiast po prostu chciałam się do niego dobrze przygotować i przyznam szczerze, trochę też nie miałam czasu. Z racji tego, że kosmetyków mam naprawdę całkiem sporo, to postanowiłam dla ułatwienia tego zadania podzielić ten film na dwie części. Dziś przedstawię Wam te kosmetyki nieco droższe, bardziej selektywne, luksusowe, a w następnej części z tej serii przedstawię Wam te, które z powodzeniem znajdziecie w niższych cenach w drogerii. Jest ich całkiem sporo, dlatego też lepiej przygotujcie sobie coś ciepłego do picia i zapraszam serdecznie do oglądania. Można powiedzieć, że dzisiejszy odcinek jest kontynuacją tego sprzed pół roku, kiedy to pokazywałam swoich ulubieńców życia, ulubieńców półrocza, ponieważ po prostu wiedziałam, że tych kosmetyków na koniec roku się całkiem sporo uzbiera. Lepiej w pierwszej kolejności zobaczyć tamten film, ponieważ dzisiaj nie pojawi się żaden kosmetyk, który pokazywałam właśnie w tamtym odcinku. Jeżeli macie ochotę nadgonić ten poprzedni, którego jeszcze nie widzieliście, to tutaj Wam go podlinkuję i spokojnie możecie od razu kliknąć sobie w tą kartę, ponieważ ona otworzy Wam się na drugim okienku w komputerze. Nie przedłużam i przechodzimy do działania. Ponieważ najczęściej w komentarzach zadajecie pytania dotyczące pomadek, to rozpocznę nietypowo tych ulubieńców od właśnie tych kosmetyków do ust. Przyznam Wam się szczerze, że ja najchętniej i najczęściej zarówno w użytku prywatnym, jak i profesjonalnym korzystam raczej z tańszych pomadek, ponieważ uważam, że na rynku jest mnóstwo świetnych kosmetyków tego rodzaju w przystępnych cenach, natomiast tych nieco droższych również korzystam. Moją pierwszą propozycją będą pomadki, z którymi jestem mocno związana. Mianowicie są to pomadki matowe w płynie z marki Sephora. One wprawdzie nie są aż takie drogie, ponieważ trzeba za nie zapłacić około trzydzieści dziewięć złotych za sztukę, ale z racji tego, że to jednak Sephora, no to pojawią się właśnie w tym odcinku. Pierwszym odcieniem będzie czterdziestka. Jest to przepiękny beżowy kolor, który daje efekt moim zdaniem niemalże idealnego nudziaka, ponieważ zawiera on w sobie zarówno tony takie chłodne, lekko różowawe, jak i takie typowo beżowe. Z racji tego, że nie jest on przesadnie ciepły, to nie zlewa się on tak nieestetycznie z kolorem naszej twarzy i mimo tego, że usta są zaznaczone w jasny sposób, to mimo wszystko je widać. I jeżeli chodzi o takie matowe pomadki w płynie nudziakowe, to jest to mój top. Kolejnym kolorem będzie trzydzieści osiem, taka przepiękna, zgaszona fuksja. Jest to kolor, który wybieram najczęściej do swojego codziennego makijażu, kiedy wykonuję szybki makijaż oka, kreska i rzęsy i po prostu jakiś akcent na usta. Przepiękny kolor, który świetnie podkreśli zielone tęczówki. Kolor następny to jest dziewiętnastka i to jest ta pomadka, o którą chyba najczęściej mnie pytacie. Za każdym razem, kiedy mam fioletowy makijaż ust, to zawsze dostaję pytanie pod filmami, nie tylko tutaj, ale również na Instagramie.
Co to jest? Dlatego, że słuchajcie, pomadki fioletowe są najtrudniejsze, jeżeli chodzi o wykonanie takiego kosmetyku, ponieważ tego rodzaju pigmenty się często rozlewają, przemieszczają na naszych ustach i nie wyglądają równomiernie. Natomiast ta pomadka z Sephory naprawdę daje radę i uważam, że jest ona o wiele lepsza od o wiele droższych kosmetyków, dlatego też jeżeli polujecie na dobrej jakości fioletową pomadkę, to szczerze Wam ją polecam. Ostatnie dwa kolory to będzie dziewięćdziesiątka, przepiękny odcień fuksji, już bardziej wyrazisty, ale nie na tyle żarówiasty, aby dawał nam tandetny efekt. Także jeżeli szukacie dobrej, matowej i fajnej pomadki w odcieniach wyrazistego różu, to jak najbardziej polecam. Natomiast ostatnim kolorem, który osobiście mnie urzekł, jest to numer dziewięćdziesiąt sześć, taki typowo świąteczny, klasyczny, hollywoodzki czerwony, który doda uroku niejednej z Was. Dodatkowo to, co mi się w nim podoba, że jest to kolor chłodny i mimo wszystko lekko zgaszony, dzięki czemu nie jest, nie daje on takiego wulgarnego efektu, tylko można go nawet wykorzystać nawet do codziennego makijażu, do wieczorowego. Według mnie jest on bardzo uniwersalny. Kolejną pomadką będzie jeden z najlepiej sprzedających się nudziaków na całym świecie, mianowicie jest to odcień Velvet Teddy z Maca. Jest to pomadka matowa, ale ma na tyle komfortowe i przyjemne wykończenie na ustach, że absolutnie nie robi takiego betonu, takiego nieestetycznego, nieprzyjemnego matu w noszeniu. Bardzo ją polecam przede wszystkim pannom młodym oraz osobom, które lubią efekt takiego nudziaka na co dzień. Jeżeli chodzi o odcień, to względem tych poprzednich pomadek, porównując właśnie do tego nudziaka z Sephory, to jest kolor nieco cieplejszy. Dlatego też, jeżeli dobrze Wam w tych takich odcieniach nude, ale bardziej sinych, to nie będzie to odcień dla Was. Jeżeli macie taką wyjątkowo chłodną i zimną karnację, to niekoniecznie. Natomiast wszystkie te osoby, którym będzie dobrze w tym odcieniu nude nieco cieplejszym, to jak najbardziej polecam. Jest to kolor niezwykle twarzowy, podobno jest to też bestseller w całym Macu. Jest też jeden błyszczyk, który bardzo chciałabym Wam polecić. Jest to numer N jeden z marki własnej Sephora. Lubię go strasznie, wracam po niego bardzo często i wykorzystuję go najczęściej w swojej pracy, jeżeli chodzi o makijaż moich klientek, ponieważ tak się składa, że większość z nich prosi mnie zazwyczaj o takie jasne usta w odcieniach nude. I jest on super wykończeniem nie tylko na beżowe pomadki właśnie matowe, ale także te jasno-różowe lub czasem w innych odcieniach, kiedy po prostu chcę delikatnie zmodyfikować odcień. Wydaje mi się, że jest to bardzo przyjazny kolor na co dzień dla każdej z nas. Wygląda on przepięknie, ładnie błyszczy, daje super wykończenie koloru i trzyma się jak na błyszczyk dosyć długo, także mimo tego, że firma już zdążyła nieraz zmienić kolorystykę tych błyszczyków, to ten jest cały czas, że tak powiem, trzyma się w klasie, więc tą jedyneczkę Wam jak najbardziej polecam, zarówno na użytek prywatny, jak i też dla profesjonalistek. Nie byłabym sobą, gdybym oczywiście nie wspomniała o brokatowym eyelinerze, a zwłaszcza w związku z tym, że niesamowicie często również pytacie o eyeliner, który mam aktualnie na sobie. I tutaj muszę Wam polecić zielony eyeliner z firmy Urban Decay. Jest to przepiękny odcień, który nie tylko można stosować samodzielnie, ale przede wszystkim ja bardzo lubię go nakładać sobie albo miejscowo, albo w całości na całą kreskę na czarny eyeliner lub tak jak na przykład dzisiaj mam wykonany makijaż, mam czarną kreskę, po bokach mam granatowy eyeliner, który pojawi się w następnym filmie z tej serii, a po środku wyłącznie mam nałożony ten zielony, także bardzo lubię z nim kombinować. Jest on bardzo twarzowy i mogłoby się wydawać, że odcień taki trochę właśnie żarówiasty, zielony, mocno wyrazisty, taki um, ostry, to mimo wszystko do wielu stylówek pasuje świetnie i kiedy chcecie ożywić swój makijaż albo mieć bardzo dyskretny efekt kolorystyczny w swoim make-upie, to myślę, że może być to bardzo fajny pomysł na takie rozbłyśnięcie, nie tylko wieczorową porą. Teraz opowiem Wam o produktach z marki Claire Blanc i pojawi się tutaj rozświetlacz, róż, który mnie bardzo zaskoczył, oraz pigmenty cieni. Te z Was, które albo były u mnie na kursie, albo oglądają mnie od dłuższego czasu na Instagramie oraz właśnie na YouTubie, wiecie, że jestem ogromną fanką pigmentów z Claire Blanc oraz kosmetyków do twarzy właśnie z ich firmy. Oni zajmują się przede wszystkim produkcją wysokiej jakości kosmetyków mineralnych i rzeczą, która mnie urzekła już dłuższy czas temu, jest to przede wszystkim rozświetlacz w odcieniu Daylight dwadzieścia osiem. Jest to cudowny kolor takiego chłodnego beżu, bardzo twarzowy, bardzo ładnie wyglądający nie tylko na cerach młodych, ale przede wszystkim na tych dojrzałych, dlatego że one nie podkreślają porów, nie podkreślają zmarszczek. Mam go dzisiaj również użytego w swoim makijażu, uwielbiam go i dla mnie to jest taki pewnik, że kiedy nie wiadomo, co komu będzie pasować, na przykład klientce, to wiem, że gdybym miała polecić coś w ciemno, to właśnie ten kolor. Uważam, że jest on naprawdę wyjątkowy i też nie bez przyczyny pojawił się u mnie w zestawieniu najlepszych rozświetlaczy już dłuższy czas temu. Kolejny produkt z tej samej marki będzie to róż w odcieniu Baby Pink. I tak zdaję sobie sprawę z tego, że wygląda on w opakowaniu naprawdę hardkorowo, natomiast musicie mi uwierzyć na słowo, że na twarzy on wygląda po prostu bezbłędnie. Przyjmuje on wtedy kolor takiego ciepło-zimnego koralu, dlatego też będzie on niezwykle twarzowym odcieniem. W tej chwili mam go również użytego w swoim makijażu, natomiast zdaję sobie sprawę z tego, że kamera absolutnie nie odda efektu, ponieważ na żywo on wygląda po prostu świetnie i wielu osobom wydaje mi się, że doda świeżości, dziewczęcości.
Co więcej, jest on bardzo prosty w zastosowaniu. Wystarczy użyć puchatego pędzla, utrzeć sobie odrobinę dosłownie różu na wieczku i daje on wprost bajeczny efekt. Także jeżeli szukacie czegoś, co właśnie doda Wam tej świeżości w make-upie, to jak najbardziej się pod nim podpisuję. Zrobił on na mnie ogromne wrażenie i mimo tego, że stosuję go dopiero od miesiąca, to z przyjemnością umieszczam go właśnie w ulubieńcach roku. Następnym kosmetykiem z tej samej marki będzie rozświetlacz do twarzy Magic Dust w odcieniu Golden Rose zero dwa. Jest to przepiękny rozświetlacz, którego absolutnie nie rekomenduję do stosowania jako rozświetlacza, ponieważ uważam, że on o wiele lepiej sprawdzi się do wykorzystania go jako pigment na powieki. Jego odcień to klasyczny złoto-różany kolor, który cudownie sprawdzi się do makijaży ślubnych, makijaży wieczorowych, takich bardzo romantycznych i minimalistycznych. Wygląda on naprawdę obłędnie i uważam, że jest to jeden z najbardziej twarzowych pigmentów, jakie kiedykolwiek widziałam. A co więcej, te kosmetyki są naprawdę bardzo intuicyjne w nakładaniu. Nadszedł czas na pigmenty, czyli to, z czego firma jest najbardziej znana, i dwa z pigmentów moich ulubionych już pojawiły się w ulubieńcach półrocza. Jeżeli jeszcze nie widzieliście tego filmu, to zajrzyjcie sobie do opisu i tam możecie sobie kliknąć w link i nadrobić zaległości. O tych pigmentach mówiłam już wielokrotnie, nie tylko na swoim Instagramie, na YouTubie, ale także na swoich kursach makijażu. Są to takie rzeczy, które dla mnie są mega uniwersalne, jeżeli chodzi o wiek, o urodę. Wyglądają przepięknie na prawie każdej powiece i przede wszystkim nie podkreślają zmarszczek i po prostu są świetne. Kolory, o których nie wspominałam w ostatnich ulubieńcach, a uważam, że są warte grzechu i tego, żeby o nich opowiedzieć. Jest to odcień Classic Nude, świetnie sprawdzi się do bardzo jasnej skóry oraz tutaj do wewnętrznego kącika oka. Wydaje mi się, że właśnie dla osób o jasnej karnacji będzie się on sprawdzał najlepiej. Drugi to jest odcień Honey, który świetnie sprawdzi się dla osób bardziej opalonych lub takich, które mają nieco cieplejszy typ urody. Oraz na koniec kolor Cold Nude, który sprawdzi się dla tych o jaśniejszej skórze i przede wszystkim dla kobiet o niebieskich oczach. Wydaje mi się, że te tęczówki podkreśla najlepiej. Natomiast będąc jeszcze przy pigmentach, chciałabym Wam wspomnieć o jednym cieniu do powiek sypkim, mineralnym, który również jest w ofercie firmy. Jest to kolor Coral Rose, który przepięknie sprawdzi się dla osób o jasno-niebieskich oczach i jasnej karnacji i w szczególności dla osób rudych. Kolor wygląda po prostu przepięknie na urodzie tego typu. W ulubieńcach półrocza pokazywałam Wam dwie swoje ulubione paletki basicowe z odcieniami brązu, które są naprawdę do wszechstronnego zastosowania. Natomiast po publikacji tamtego filmu dostałam mnóstwo zapytań o palety kolorowe.
I tutaj pokażę Wam trzy, z których korzystam najczęściej, natomiast zaznaczam, że ja nie należę do osób, które robią szalenie kolorowe makijaże. Nie inwestuję w takie palety, ponieważ po prostu wydają mi się one mało twarzowe. Dlatego też po omówieniu tych palet omówię jedną, która jest naprawdę z konkretnym kolorem. Przyznam szczerze, ja jestem zwolennikiem tego, żeby wprowadzać ten kolor jako akcent, jako dodatek, a nie żeby robić sobie makijaże rodem z Instagrama. Dlatego też omówię te, z których po prostu obiektywnie rzecz mówiąc najczęściej korzystam. Rozpocznę od paletki z marki Huda Beauty, którą bardzo lubię przede wszystkim za to, że ma rewelacyjnej jakości matowe cienie, ponieważ przyznam, że tych, z tych błyszczących zbyt często nie korzystam. One są bardzo ciekawe, wyglądają może w opakowaniu tak niezbyt zachęcająco, natomiast wierzcie mi, że na powiekach, zwłaszcza na opalonych skórach, wyglądają one szałowo. Dla zielonych oczu, dla brązowych, dla takich prawie że czarnych, dla niebieskich są mega uniwersalne, ale oczywiście dla mnie one mimo wszystko dają efekt koloru na oczach, więc jeżeli nie lubicie kolorowych makijaży, nie czujecie się w czymś takim, to mogą się Wam one nie sprawdzić. Natomiast w szczególności chciałabym zarekomendować tą paletkę profesjonalistkom, ponieważ myślę, że one najpełniej skorzystają właśnie z uroków tej palety. Kolejną paletą, którą bardzo lubię, jest to paletka Naked Heat, którą już kiedyś pokazywałam u siebie na kanale. Jest to paleta z bardzo ciepłymi, stopniowo przechodzącymi kolorami. Ciepłymi, ale uwaga, nie takimi rudymi. Uważam, że ta paleta w szczególności sprawdzi się dla osób, które mają ciepłą, bardzo opaloną karnację, ale szukają neutralnych brązów. Tylko bardzo często jest tak, że te neutralne brązy, które dla wszystkich są neutralne, to na przykład u Was wychodzą bardzo chłodno, ziemiście i nieciekawie, szarawo wręcz, więc w tym momencie zaproponowałabym Wam tą paletę. Dlatego, że ciężko jest w ogóle uzyskać kolor tego typu, w sensie ja już dosyć długo pracuję w makijażu i szukałam wielokrotnie czegoś, co będzie kolorem ciepłym, a zarazem zimnym. I tylko i wyłącznie w tej palecie to znalazłam, ponieważ wiele kosmetyków, którymi się otaczamy, kupujemy, znajdujemy, okazuje się, że wybierając ciepłe tonacje, one wyglądają strasznie rudo, przez co podkreślają nam zaczerwienione oczy i wszystkie inne niedoskonałości. Dla mnie ta paleta jest naprawdę świetna, ale dla tych właśnie bardziej opalonych osób. Ostatnią paletką, która jest ze mną najkrócej, jest to Just Peachy Matte z marki Too Faced. Są to cienie matowe. Bardzo fajnie jest ta paleta skonstruowana, ponieważ mamy tutaj cienie jasne, cienie przejściowe oraz takie, które służą do pogłębienia konturowania. Uważam, że ta paleta jest bardzo użytkowa. Jeżeli ktoś preferuje takie brzoskwiniowe tonacje, uważam, że one też świetnie się sprawdzą, nie tylko dla tych młodszych osób, ale także pięknie rozświetlą spojrzenie osób bardziej dojrzałych, to myślę, że warto się na taką skusić. W szczególności polecam ją makijażystkom, ponieważ nie tylko wygląda przepięknie, ale też pięknie pachnie, no i przede wszystkim cienie są bardzo dobrej jakości.
Ostatnią paletą, którą Wam dziś pokażę, będzie rzecz bardzo kolorowa, dlatego też przyznam szczerze, że mimo bardzo dobrej jakości ja zbyt często z niej nie korzystam. Natomiast jeżeli miałabym Wam polecić taką naprawdę kolorową paletę, na przykład do ćwiczeń makijaży, zwłaszcza jeżeli jesteście początkującymi makijażystkami, to z czystym sumieniem mogę Wam polecić Be Perfect Carnival X L Pro Palette, która wygląda w ten sposób. Już ją pokazywałam kilkukrotnie w ulubieńcach. Uważam, że jest ona świetną paletą, najbardziej profesjonalną, najlepszą, świetnie napigmentowaną. Ona jest do tego stopnia napigmentowana, że kiedy nakładacie cienie białym pędzelkiem, to one na trwale farbują Wasz pędzel. Dlatego też trzeba z nią uważać. Uważam, że jest naprawdę wyśmienita, jeśli chodzi o jakość. Przede wszystkim też dlatego, że cienie się kompletnie nie osypują podczas pracy. Ja przyznam szczerze, jeszcze się z czymś takim nie spotkałam. Także jeżeli szukacie czegoś naprawdę kolorowego, to jak najbardziej warto po nią sięgnąć. Pozostając przy temacie palet, polecę Wam kolejną paletę, ale tym razem paletę cieni do brwi, którą w szczególności chciałabym zarekomendować profesjonalistkom oraz osobom, które rzeczywiście lubią z brwiami troszeczkę pokombinować. Jest to paleta z marki Co i Was, którą to ja już pracuję naprawdę dosyć długo i zastanawiam się wciąż, dlaczego ona jeszcze nigdy nie pojawiła się ani w ulubieńcach, ani chyba w żadnym moim filmie. Natomiast jest to rzecz, bez której nie wyobrażam sobie swojej codziennej pracy. Podoba mi się ona ze względu na to, że mamy tutaj zarówno cienie do brwi jaśniejsze, pośrednie, taki też bardzo ciemny, chłodniejsze i cieplejsze, a co więcej mamy tutaj taki dosyć nawet rudawy kolor, który rewelacyjnie radzi sobie z przykrywaniem niebieskiego makijażu permanentnego. Także według mnie dla makijażystek w sensownej cenie, mimo wszystko, że jest to luksusowy bardziej produkt, bo kosztuje około stówę, ale nie jest aż tak drogi jak na przykład paleta do brwi z Anastazji Beverly Hills, to słuchajcie, naprawdę polecam. Także jeżeli malujecie, zajmujecie się makijażem, to jak najbardziej jestem na tak. Jeśli chodzi o bronzery do twarzy, to pokażę Wam w tych ulubieńcach jeden, który zrobił na mnie ogromne wrażenie. Nie dość, że przepięknie pachnie i świetnie wygląda na skórze, to dodatkowo jest naprawdę i w ładnej puderniczce, i wyśmienitej jakości. Jest to bronzer z marki Pure w tym jaśniejszym odcieniu Light. Jest on o tyle fajny, że zawiera w sobie tony zarówno takie ciepłe, jak i zimne i dla osób, które nie mają wprawy w konturowaniu twarzy, uważam, że to jest naprawdę bardzo dobry produkt. Natomiast zaznaczam, że nadaje się on wyłącznie do jasnych karnacji. Dla mnie jest on zdecydowanie za jasny, prawie że mógłby dawać efekt niczym puder. Natomiast widząc po swoich kursantkach, które jednak często mają jasną karnację, widzę, że on po prostu wygląda wyśmienicie, nie zostawia plam, aplikuje się idealna ilość produktu, także jeżeli jesteście posiadaczkami jasnych karnacji, to jak najbardziej polecam.
Dziś postawiłam na nieco chaotyczną kolejność przedstawiania produktów po to, abyście obejrzeli cały film do końca. I teraz powiem o utrwalaczu makijażu Urban Decay All Nighter, który możecie już bardzo dobrze znać z wielu moich filmów. Jest to moim zdaniem najfajniejszy utrwalacz w sprayu do makijażu, jeżeli chodzi o te takie mgiełkowe. Uważam, że fajnie przegryza makijaż, dodatkowo go świetnie utrwala i nie wyobrażam sobie swojej pracy jako makijażystka bez tego właśnie kosmetyku. Natomiast zaznaczam po raz kolejny, aby nie używać go na co dzień, ponieważ w jego składzie znajdziecie alkohol. Temat korektorów pod oko w ostatnich filmach bardzo mocno rozwijałam, dlatego też nie chcę przedłużać i odsyłam Was do poprzednich filmów. Oczywiście linki jak zawsze znajdziecie w opisie filmu. Natomiast muszę przyznać, że najfajniej, jeżeli chodzi o korektory pod oko, to sprawdzały mi się w zeszłym roku korektor z Sisleya, który jest brzoskwiniowy. Jeżeli chodzi o kolor, świetnie sprawdza się do neutralizacji zasinień pod okiem, do neutralizacji przebarwień. Uwielbiam go i na razie przykro mi, nie znalazłam tańszego zamiennika. Drugim korektorem o bardziej beżowym odcieniu będzie to korektor z Heleny Rubinstein, który również wyśmienicie sprawdza się pod tą delikatną skórę pod okiem. Natomiast jest jeszcze trzeci, o którym również już wielokrotnie mówiłam, z marki Pure Cosmetics w odcieniu Blush Medium, który według mnie jest idealnym połączeniem tych obydwu korektorów, czyli i przykrywa co nieco, a zarazem też lekko neutralizuje, ponieważ ma on lekko brzoskwiniowy odcień. Jest już na moim kanale mnóstwo filmów dotyczących właśnie tych korektorów, także po prostu nie chcę się dublować. Jeszcze o jednym korektorze chciałabym powiedzieć, o którym dawno już nie opowiadałam. Jest to korektor z marki NARS. Uważam, że jest to bardzo dobrze kryjący korektor, wodoodporny, który przyda się tym osobom, które mają większe niedoskonałości skórne, czyli zarówno przebarwienia trądzikowe, popękane naczynka, gdzieniegdzie punktowo do zastosowania przy okolicy oka. Uważam, że ten korektor jest naprawdę wyśmienity i to jest nie tylko moje zdanie, ale także wielu makijażystek po fachu, które znam i serdecznie pozdrawiam, jeżeli mnie oglądają. Ja mam odcień Ginger z tej tonacji medium. Uważam, że są naprawdę wyśmienite, także jeżeli szukacie czegoś, może niekoniecznie w stu procentach pod oko, ale po prostu bardziej kryjącego, to myślę, że ten kosmetyk Wam się świetnie sprawdzi. Chciałabym Wam polecić także jedną bazę pod makijaż, która jest w odcieniu brzoskwiniowym, pochodzi z marki Pure i jest ona bazą wielofunkcyjną, ponieważ sprawdzi się ona jako wyrównanie kolorytu cery pod makijaż dla osób, które mają przebarwienia i moim zdaniem takie właśnie stosowanie tych odcieni brzoskwiniowych rewelacyjnie niweluje i zmniejsza widoczność przebarwień, ale dodatkowo ma ona taką zaletę, że ze względu na to, że jej skład jest porządny, dobry, to nadaje się ona nawet do aplikacji pod tą delikatną okolicę pod okiem. Także jeżeli nie chcecie inwestować szczególnej kwoty dodatkowej pieniędzy na korektor, który służy do neutralizacji zasinień, to możecie z powodzeniem nałożyć sobie tą bazę pod oko, mimo tego, że zawiera ona w swoim składzie delikatne silikony lotne.
W filmie z ulubieńcami półrocza pokazywałam Wam po raz kolejny mój ukochany puder do skór tłustych i mieszanych, czyli Laura Mercier. Natomiast wiem i zdaję sobie sprawę z tego, że on nie każdej z Was się sprawdzi, a zwłaszcza tym z Was, które mają skórę z tendencją do przesuszania się. Dlatego też w tym odcinku chcę Wam pokazać trzy pudry, które świetnie sprawdzają się, przynajmniej z mojego doświadczenia, do skór dojrzałych, ale także tych przesuszonych. Pierwszym z nich będzie puder Hourglass, który już mogliście widzieć u mnie wcześniej na kanale. Jest to rewelacyjny puder bez zawartości talku, który świetnie wygładza skórę, natomiast podobnie jak Laura Mercier, on jest taki półtransparentny, czyli beżowo-żółty, który właśnie przepięknie jeszcze dodatkowo wyrówna kolor skóry. Uważam, że efekt po zastosowaniu tego pudru jest niczym po Photoshopie, natomiast do jego użytkowania trzeba mieć przede wszystkim suchą skórę, żeby całość wyglądała fajnie. Dodatkowo jego zaletą jest to, że z powodzeniem możemy go wykorzystywać pod oczy. Tam wygląda naprawdę pięknie, utrwala makijaż, a zarazem nie obciąża tej delikatnej skóry. Kolejnym pudrem, który bardzo lubię i mam już kolejne opakowanie, jest puder z marki Guerlain w odcieniu zero trzy. Są to te klasyczne meteoryty, nie dość, że przepięknie pachnie, jest on bardzo wydajny, mimo wysokiej ceny, naprawdę starcza on na bardzo długo. Dodatkowo, jeżeli zrobicie zakupy z linku, który właśnie podaję w opisie, to tam możecie dostać go nawet o ponad chyba sto złotych taniej niż w regularnej ofercie sklepowej, a jest oryginalny produkt, zaznaczam. Uważam, że świetnie się on sprawdzi dla osób, które pragną zarówno zmatowić swoją skórę, ponieważ tutaj będzie też odrobina talku, jak i ją rozświetlić, ponieważ charakteryzuje się on tym, że ma takie delikatne drobinki rozpraszające światło i efekt jest również jak po Photoshopie, przepięknie się ten puder fotografuje i należy on już od lat do moich e, ulubionych pudrów, także jak najbardziej rekomenduję. A na sam koniec mam puder, którego nie pokazywałam wcześniej, zastanawiam się sama dlaczego, natomiast wciąż go używałam. Jest to na moich klientkach, jest to puder z marki Chanel w odcieniu zero trzydzieści. Uważam, że jest to rewelacyjny puder dla tych z Was, którym nie sprawdzają się te żółtawe pudry i te mocno matujące. Jest to puder półtransparentny, czyli taki, który doda już troszeczkę więcej koloru, delikatnie bardziej jakby e, wyrówna koloryt skóry. Świetnie się sprawdzi zarówno dla kobiet dojrzałych, jak i dla tych, które mają cerę nieco podrażnioną. Czyli na przykład stosujecie bardzo delikatny podkład albo krem B B i chcecie zafundować sobie dodatkowe krycie. To wtedy warto zrezygnować z pudrów takich transparentnych czy półtransparentnych i postawić na puder półtransparentny o bardziej wyrazistym wykończeniu, w sensie po prostu mocniejszym kryciu. Także jak najbardziej polecam, w szczególności dla kobiet dojrzałych oraz osób z przesuszoną skórą.
I przewrotnie na sam koniec pokażę Wam podkład, który również możecie znać już z moich poprzednich filmów. Jest to konkretnie wkład podkładu z marki Jane Iredale. Jest to najlepszy podkład mineralny, z jakim kiedykolwiek się spotkałam. Na jego duży plus jest to, że ma on ochronę przeciwsłoneczną. Dodatkowo on wygląda naprawdę jak na minerały bardzo dobrze na twarzy i nawet po wielu godzinach, tak jak wiele minerałów, po prostu już się mocno wyświeca i nie wygląda zbyt elegancko. To owszem, ten też na skórach mieszanych będzie się wyświecał, ale on nie spływa, nie robi nieestetycznych plam. Wystarczy w bardzo łatwy sposób go poprawić, a to wszystko ze względu na to, że jest on o wysokim stopniu wodoodporności. Ja uważam, że sprawdzi się on nie tylko latem, ale także i zimą. Uważam, że będzie to świetna rzecz dla osób o podrażnionej cerze, z zaczerwienieniami, naczynkami, przesuszonej, po prostu takiej, która wymaga takiego przytulenia przez podkład, a nie właśnie jakiegoś ostrego makijażu. Także jeżeli cenicie sobie naturalność, znacie, lubicie minerały albo chcecie spróbować, to warto zacząć od właśnie tego podkładu. Ja niedługo przygotuję recenzję całej tej marki, więc mam nadzieję, że też znajdziecie coś może dla siebie z tych naturalnych, mineralnych kosmetyków. Kochani, bardzo Wam dziękuję za uwagę i za oglądanie tego filmu do samego końca. Mam nadzieję, że informacje tutaj zawarte okażą się przydatne podczas Waszych zakupów. Ja się z Wami żegnam bardzo serdecznie, natomiast na zakończenie chciałabym powitać wszystkie nowe osoby, które pojawiły się na kanale, ponieważ przeglądając statystyki zauważyłam, że jest tutaj Was naprawdę sporo nowych osób. Mam nadzieję, że zagościcie na dłużej i także nadgonicie poprzednie filmy. Mam ich ponad sto czterdzieści na kanale, więc jest co oglądać. A tymczasem żegnam się z Wami wszystkimi. Widzimy się już niedługo w kolejnym odcinku. Natomiast jeżeli jesteście tutaj po raz pierwszy, pamiętajcie o tym, żeby nie tylko zostawić łapkę w górę, ale także zasubskrybować ten kanał. Także widzimy się już wkrótce. Do zobaczenia. Hej!